Proszę Państwa, proponuję, żeby nasze spotkanie miało taki przebieg, że ja najpierw powiem to, co mam do powiedzenia, a potem Państwo zabierzecie głos i ja się będę odnosił do tego, co Państwo powiecie. A tematem mojego wprowadzenia jest Polska przed wyborami, no bo jesteśmy na trochę większy miesiąc, trochę więcej niż miesiąc przed wyborami. I już jesteśmy w drugim etapie tej kampanii wyborczej, dlatego że pierwszy etap polegał na rejestrowaniu komitetów wyborczych. Tych komitetów wyborczych się zarejestrowało bardzo dużo, ponad 20, ale wiele z nich przypominało kopalnię srebra według definicji Marka Twaina. Według definicji Marka Twaina kopalnia srebra to jest dziura w ziemi i łgacz na wierzchu. No i tu się sprawdziło, dlatego że z tych ponad 20 komitetów wyborczych tylko pięciu komitetom udało się zarejestrować do wyborów, to znaczy zebrać wymaganą liczbę podpisów. To jest Komitet Zjednoczonej Prawicy, to jest Koalicja Obywatelska, czyli, bo tu pan kapitan wspomniał o tych dwóch obozach, Zjednoczona Prawica prezentuje się jako obóz dobrej zmiany, a Koalicja Obywatelska jako obóz zdrady i zaprzaństwa. No, oprócz tego Sojusz Lewicy Demokratycznej, to znaczy pan Czarzasty z sodomitami, w otoczeniu sodomitów, bo tam jest pan Biedroń i tak. No i Polskie Stronnictwo Ludowe, no i Konfederacja, właśnie Konfederacja też zebrała podpisy jako piąty uczestnik tych wyborów. Proszę Państwa, Państwo będziecie na pewno mieli okazję zapoznać się z wieloma takimi wystąpieniami, z wieloma propozycjami, zarówno z obozu dobrej zmiany, jak i z obozu zdrady i zaprzaństwa, jak i z innych komitetów wyborczych, bo na czym polega kampania wyborcza? To jest właśnie ciekawa rzecz i to ordynacja wyborcza jest tak skonstruowana, że obywatel, czyli suweren, bywa trochę bezradny. Dlatego, że na czym polega kampania wyborcza? Na tym, że każdy komitet wyborczy powiada, my jesteśmy mądrzy, szlachetni, patrioci, uczciwi i tak dalej, a tamci to są szubrawcy, złodzieje, zdrajcy, durnie. No i jak już nas przekonają, że tak jest, to się odbywa głosowanie.
A po wyborach co się dzieje? Ano ci mądrzy, szlachetni patrioci, uczciwi wchodzą, tworzą koalicję ze zdrajcami, durniami, łajdakami, szubrawcami. No i w rezultacie realizowany jest program, o którym wcześniej nikt nie słyszał. I to jest przyczyna, dla której no, znaczna część, bo ponad połowa obywateli uprawnionych do głosowania powstrzymuje się od tego, po prostu nie chce uczestniczyć w tym widowisku, zwłaszcza że odnosi nieprzyjemne wrażenie, że nie zawsze ma wpływ na to, co tam się w rezultacie wysmaży. To jest problem, to się robi problem zarówno polityczny, jak i moralny. Problem polityczny jest taki, że konstytucja przesądza w artykule 4, że suwerenem u nas jest naród. Bo właściwie mamy do czynienia z dwiema takimi propozycjami ustrojowymi. Jedna propozycja ustrojowa to jest monarchia, a druga to jest republika. Różnica między monarchią i republiką sprowadza się do tego, kto jest suwerenem, to znaczy kto sam decyduje o zakresie własnych kompetencji. Suwerenność, jak to definiował francuski polityk Jerzy Clemenceau, to jest kompetencja kompetencji. Ktoś, kto sam decyduje o tym, co mu wolno, czego mu nie wolno, jest suwerenem, nie musi nikogo. I w monarchii takim suwerenem, monarchia to samo słowo oznacza jedynowładztwo, w monarchii takim suwerenem jest monarcha. On może rządzić samodzielnie, on może powołać jakąś grupę tam doradców swoich, ale może też ją rozwiązać zgodnie z tym, co zauważyli starożytni Rzymianie, bo starożytni Rzymianie mieli taką właściwość, że każde spostrzeżenie zaraz ubierali w postać pełnej mądrości sentencji. No i tutaj akurat zauważyli, że cuius est condere, eius est tollere. Kto ustanowił, ten może znieść. No i właśnie w monarchii suweren ustanawia według swojego uznania, a w republice, w ustroju republikańskim przyjmuje się, że suwerenem jest naród. No i to rodzi oczywiście od razu komplikacje rozmaite, których w ustroju monarchicznym nie ma. No bo naród, no ładnie to brzmi, ale naród przecież się nie zbiera w jednym miejscu, w określonym, w tym samym czasie, żeby wypowiedzieć swoją opinię, prawda? A nawet gdyby się zebrał jakimś sposobem, no to wcale nie przemawia jednym głosem. Jedni chcą tego, drudzy chcą tamtego, tam utopiliby się w łyżce wody nawzajem. Która opinia jest opinią Narodu. No, trzeba to rozstrzygnąć, bo inaczej byśmy mieli chaos. Musimy zatem, dlatego w ustroju republikańskim taką ważną sprawą jest odpowiedni system przedstawicielski. No i nasza konstytucja, podobnie jak konstytucje innych państw, teraz jest takie gusło, że musi być demokracja. No jak musi być, jak nie możemy bez tego wytrzymać, no to jasne. No i w związku z tym odbywa się głosowanie, odbywają się wybory. Oczywiście mamy też do wyboru dwie możliwości. Albo to będzie głosowanie proporcjonalne w systemie proporcjonalnym, albo w systemie większościowym. I konstytucja nasza przesądza, że wybory do Sejmu odbywają się według zasady proporcjonalności. Co to oznacza? Ano oznacza to, że okręgi wyborcze muszą być wielomandatowe, bo jednego mandatu nie da się proporcjonalnie podzielić między różne komitety wyborcze, a skoro okręgi już są wielomandatowe, to się druga od razu kwestia pojawia do rozstrzygnięcia: znalezienie sposobu przeliczania głosów na mandaty. To jest bardzo ważne, bo są różne możliwości, na przykład można sumować wszystkie głosy, jakie w danym okręgu padły na wszystkich kandydatów, potem wyciągnąć z tego pierwiastek kwadratowy, odjąć od tego roczną produkcję parasoli i może nam coś wyjdzie wtedy, jakąś hierarchię ustanowimy. No ale ordynacja wyborcza przesądza, że do przeliczania głosów na mandaty stosuje się system d'Hondta, od nazwiska takiego belgijskiego matematyka Wiktora d'Hondta, który to wymyślił. System d'Hondta polega na tym, że <clears throat> liczbę głosów, jakie w okręgu padły na poszczególne komitety wyborcze, dzieli się przez kolejno następujące po sobie liczby całkowite, aż do momentu, kiedy suma uzyskanych w ten sposób ilorazów zrówna się z liczbą mandatów w okręgu. Trochę to jest skomplikowane. Sam system jest znacznie prostszy niż ta definicja, ale warto zapamiętać, że system d'Hondta jest w skutkach podobny do tego, co jest zapisane w Ewangelii Świętego Mateusza, że temu, kto ma, to będzie dodane, a temu, kto nie ma, to zabiorą i to, co ma. Także to jest system d'Hondta.
System d'Hondta tak właśnie działa, a w dodatku ordynacja wyborcza wprowadza pewną modyfikację do zasady proporcjonalności, mianowicie klauzulę zaporową, że uczestniczyć w rozdziale mandatów w okręgu może tylko ten komitet, który w skali kraju uzyskał co najmniej 5% głosów. Klauzula zaporowa też rodzi pewne skutki, bo oznacza to, że trzeba wystawić komitet wyborczy, który naprawdę chce uczestniczyć w wyborach do Sejmu, musi wystawić listy wyborcze we wszystkich okręgach. Bo jak nie wystawi list we wszystkich okręgach, no to jego szanse, że przekroczy 5% w skali kraju, natychmiast maleją. Może wygrać w jednym okręgu nawet 100%, ale co z tego, kiedy w innych okręgach będzie miał 0, no to nie przekroczy 5% w skali kraju. Tak się go traktuje, jakby go nie było. Skoro trzeba listy wyborcze wystawić w każdym okręgu, to i kampanię wyborczą trzeba prowadzić od razu w skali całego kraju. No, a to bez udziału mediów elektronicznych jest właściwie niemożliwe w dzisiejszych czasach. No, a media elektroniczne są bardzo kosztowne, reklamy w mediach elektronicznych są bardzo kosztowne. No i od razu się rodzi kolejne pytanie, no dobra, ale skąd wziąć pieniądze na to wszystko? No i tutaj, żeby się partie polityczne, ugrupowania nie korumpowały, bo to natychmiast to jest Centralne Biuro Antykorupcyjne, tam jeszcze inne bezpieczniackie takie organizacje, no i pilnują, żeby się nikt nie korumpował. Czasami aresztują się nawzajem, to jest zgodne z tym, co znowu starożytni Rzymianie też zauważyli, że no ładnie jak są strażnicy, ale kto upilnuje strażników? To jest pytanie, na które jeszcze nikt nie zdołał udzielić odpowiedzi. Proszę Państwa, więc widzimy, że z demokracją mamy tutaj różne takie problemy, ale to jest w ogóle drobiazg. Te wszystkie problemy, które oczywiście są, to jest w ogóle drobiazg i możemy do tego wrócić jeszcze w czasie dyskusji, jeśli Państwa ta kwestia będzie interesowała. Ale znacznie istotniejsze jest to, z punktu widzenia przyszłości naszego państwa i naszego narodu nawet, z jakimi problemami będzie się musiał zetknąć nowo wybrany Sejm i Senat. A będzie się musiał zetknąć z bardzo poważnymi problemami i dobrze by było, gdyby suwerenowie, czyli my, jakoś przepytali naszych kandydatów na umiłowanych przywódców, jaki oni mają tutaj pomysł.